No, przełęcz robi wrażenie, muszę przyznać. Niestety nie ma dzisiaj dobrych warunków, ale pomnik przyjaźni gruzińsko-rosyjski. Takie coś. No? To wszedłem, a tam msza jest, babka mi opowie, że nie wolno robić foto. A, zbiornik wodny dla, dla Tbilisi.
Ale tu nie można wejść, niestety jest zamknięte. Tak to wygląda. No, jesteśmy w, w kolejnej miejscówce. Przyjechaliśmy do Kazbegu. Taki mamy lokul, bateria mi się kończy. Mam nadzieję, że nagram jeszcze kilka sekund. A i taki mamy widok z naszego, z naszej werandy. No jest genialnie tutaj. Nie?
No.
Klimat górski taki faktycznie, wszystko jest takie dość surowe, no ale jak to w takim guest house'ie wiele się nie wymaga. Jest fajne ciepłe łóżko, mamy w ogóle prywatną łazienkę. No to jest taki stół biesiadny. Jak ktoś ma zacięcie, to może sobie na pianinie pograć. No tak na szybko, bo jesteśmy głodni, idę do miasta, mają coś zjemy. I nasz pokoik skromny. Nie wiem, czy coś będzie widać, bo tu ciemno jest. Rustykalnie, jak zwykle. Ale mamy swoją łazienkę. Taka prosta łazienka, super sprawa. Nic nam więcej nie potrzeba. Jest i Kazbek. W całej okazałości. I tu Baja. No. Widoczek jest po prostu fajny.
Jedziemy do kościoła Świętej Trójcy, Trójcy w, w Kazbegi. A jedziemy drogą samochodową. Jest po deszczu, jak gdyby szlakiem to może być bardzo słabo, ale w górach spadł pierwszy śnieg. A to widoki tu są przezarąbiste. Niesamowite miejsce, ale już czuję zadyszkę, bo jesteśmy już na jakieś tysiąc dziewięćset metrów. A idziemy dokładnie tam, daleko do tego kościółka, go widać w tle. Słuchajcie, takie widoki miazga. Po prostu miazga. Przepiękne góry. No a my tam, do góry, do kościółka. Chwila odpoczynku na ławeczce. No i zaraz ciśniemy dalej. W tą stronę, tam do góry. Latarnia zasłania. Tak to wygląda. Idziemy serpentynami teraz. Kąt nachylenia trzynaście stopni. Także troszkę zadyszki jest, ale jeszcze hotel jeszcze są. Piękne miejsce. Patataj, patataj, patataj.
Mamy Kuba?
Idziemy do góry. Takie klimaty. Kazbegi. Kaukaz pełną gębą i cypitka ustrojowa.
Niespodzianka.
Trochę zelżało, bo kąt tylko nachylenia osiem stopni. No, ale jest git.
Ciśniemy dalej serpentynami, trochę nas deszcz tutaj zaczął łapać. Ale widoki dalej przepiękne. Jest moc w Kaukazie, naprawdę. Pięknie jest. A jesteśmy prawie na miejscu. To jest, tam dzikie konie jest. Widzisz to, Piśko, u góry?
Aha, no.
No i,
Nie, nie są.
i tam już takie delikatne podejście i to wszystko. Ostatnie podejście, idziemy do kościółka. Pogoda niestety deszczowa, ale trochę gór widać. Jak widać, liczymy na przejaśnienie i zostaniemy tam a z godzinę, może nawet dwie, nigdzie nam się nie śpieszy. Mamy suche ciuchy na przebranie, mamy wzmacniacz smaku, mamy jedzenie, także spróbujemy przeczekać ten deszcz i zobaczyć sobie widoczki. A dzisiaj rano tam, na horyzoncie i tam już było biało, śnieg spadł. Wszyscy się na nas patrzą trochę jak na idiotów, bo są poubierani w ciepłe ubrania, a my idziemy w samych koszulkach, bo nam jest gorąco po prostu. Ja wiem, morda, idź. Mam ze sobą hot doga i psy je wyczuły. Znaczy wyczuły hot doga i chyba się nie odczepią za prędko. No, jesteśmy na górze. Udało się dojść. Pogoda na razie, na razie nie dopisuje. Może przewieje coś, może nie. Widoczność jest jaka jest, ale jesteśmy na wysokości chyba dwa tysiące sto siedemdziesiąt metrów w tej chwili. Weszliśmy sobie na piechotkę. Nie korzystaliśmy z żadnego... Zobacz, tam jest ten szlak. Nie korzystaliśmy z żadnego samochodu. Tam w dole widać serpentynki, którymi się wspinaliśmy. Jezu, ja mam zawroty głowy. I tak wygląda panorama. Czy się, czy się coś zmieni? Nie wiemy. Ale może gorzej nie będzie. Dobra. Idziemy jeszcze z drugiej strony. A.
可以下来了，啊，可以慢慢下，有下雨。这边下，这里下回去，原路返回。反正我去看他们，看还有边还有人吗？
Tak, a jutro zmiana lokalizacji. Zarezerwowaliśmy sobie taki dość luksusowy apartament w Batumi na ostatnie cztery noce i chyba... No i tam wypoczniemy. Tam już w ogóle bez spiny, tylko laba i jakieś imprezki, knajpki i atrakcje. O, jak coś mi kapnęło na ten na obiektyw. Dobra. Coś tu widać.
Tak to wygląda pod koniec września. Ale jest fajnie, fajna wspinaczka, nie?
Mm.
Fajnie się szło. Pokaż się, kamerki. Żyje. Dała radę stamtąd. Fajnie. Przewyższenie pięćset metrów, tak? pięćset metrów przewyższenia. No w sumie czarów nie ma, na spokojnie. Jeszcze troszeczkę widoczków. Co prawda deszcz pada, ale i tak jest pięknie, bo to są góry. Kościół Świętej Trójcy. Turystów od cholery, nawet jak deszcz pada. A tam, gdzie stoi Bożena, powinien być Kazbek, ale niestety go nie widzimy. Może się wieczorem pojawi. Jesteśmy w takim ciekawym przybytku, po prostu, gdzie zamówienie trzeba ręcznie zrobić po prostu i napisać, co się chce na kartce. To jest długopis, kartka i takie mało czytelne menu. Ale robimy taką, taką historię. Zobaczymy, jaki będzie efekt. W każdym razie dużo osób tutaj przychodzi, to może będzie efekt piorunujący.
Mm.
To jest harcza, słuchajcie. To jest taka zupa, ale z taką ilością mięsa, że ja w tym, no takiej ilości to ja chyba w, tyg- w tygodniu zjadam w domu.
Mm.
Bardzo dobra.
Tak.
Taki górski bar mleczny, ale naprawdę jest dobra.
Mhm.
Moja małżonka się zajada i mówi, że jest okej. Ja jej wierzę. Też jem, ale jem dlatego, że jej wierzę. No i w knajpce, w której przesiadujemy, to przypomina trochę bar mleczny. Mm, zamówiliśmy sobie ostatnie danie, bo jutro już wyruszamy do Batumi. Wzięliśmy sobie cztery, tylko cztery kali, bo to nam wystarczy.